W którą stronę się będzie rozwijała ta cała sprzedaż w internecie w najbliższym okresie? Bo ty, ty siedzisz jak gdyby w centrum, ty dokładnie masz, wiesz, te nitki do ciebie docierają, ty to wszystko śledzisz, analizujesz, wiesz dokładnie, gdzie są kanały fajniejsze, gdzie są gorsze. Boisz się Google'a jako sprzedawca w internecie?
Nie, no trzeba współpracować. No, y, rolą y, małych e-commerce'ów i, i ze względu na, na ich możliwości, głównie finansowe, my nie, nie jesteśmy w stanie kreować rynku, ale możemy się bardzo dobrze do niego dopasować i z Googlem nie ma co walczyć, trzeba z nim współpracować.
A boisz się czegoś, co by nastąpiło? Nie wiem, takiego na przykład zautomatyzowania sprzedaży pod twoim kątem, że pewnego dnia czy Google, czy jakaś inna firma odpali algorytm, który będzie doskonale imitował człowieka, tak? Będzie wybierał w imieniu wirtualnego sprzedawcy żądany asortyment i sprzedawał go, wiesz, na zasadzie podpowiem Ci, co potrzebujesz, tak? Gram w piłkę, dobrze, to on tam z tysiąca odpowiedzi wybierze odpowiednią. Boisz się, że ten, ten rozwój technologii będzie na tyle, jak gdyby wchodził w Twoją działkę jako sprzedawcy, no bo umówmy się, do pewnego momentu można to zautomatyzować. Sam mówiłeś, że ci, którzy to zrobili do tej pory, czy jak gdyby tworzą, inwestują, to wygrywają.
Jasne.
No pójdźmy krok dalej, tak? Znaczy osoba żywa może być podstawiona czy wyeliminowana poprzez jakąś tam mniej lub bardziej doskonałą sztuczną inteligencję. Czy to jest dla Ciebie jakaś bliska przyszłość, czy mówisz, dobra, spokojnie, spokojnie.
Wszystkie, wszystkie wizje takie futurystyczne zwykle się sprawdzają, ale kiedy, to, to jednak nie jest ten chyba horyzont czasowy.
Mhm.
Myślę, że gdyby tam nie...
Jeszcze wnuki odchowasz spokojnie.
Tak, to, to nie ten, nie ten taki zakres czasowy.
A powiedz mi, w takim e-commerce właśnie nastawionym na sprzedaż produktów materialnych, tak? Czyli trzeba zatowarowić się, mieć na stanie, mieć jeszcze logistykę i tak dalej. Co, jaki kanał Ty wykorzystujesz pod kątem, ok, inbound marketing, R T B, nie wiem, przepalasz kasę w Google, próbujesz na fejsie, co jak gdyby w Twoim wypadku jest jakby najlepszy takim kanałem, który Ci dowozi?
Trzeba robić wszystko, spróbować wszystkiego i zbadać po prostu, co przynosi najlepszy efekt.
Mhm. Mhm.
No, według mnie też nie ma co gonić za nowinkami technologicznymi, bo to zamyka jakby horyzont trochę i zamiast koncentrować się na kliencie, który jest najważniejszy, zaczynamy się koncentrować na jakichś kolejnych dodatkowych aplikacjach, integracjach i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Musimy cały czas mieć na uwadze, że sprzedawco, rolą sprzedawcy jest zaspokojenie potrzeb klienta i, i najlepiej jeszcze w taki sposób, którego on się nie spodziewa.
Mhm. Mhm.
Powiedziałeś, że jest wiele różnego typu momentów, miejsc, takich właśnie feature'ów, które trzeba testować. Fajnie, no ale jak to wygląda tak realnie? Masz te wpięte wszystkie swoje AdWordsy, Facebooki, tak, kanał social media, Google Analyticsy. Siadasz rano i mówisz, dobrze, to teraz sobie przejrzę, przeglądam i podejmujesz decyzję. I to jest decyzja na poziomie danego dnia, czy jakiegoś dłuższego okresu. Masz w głowie już właśnie tą sezonowość. Jak, jak to wygląda?
No, na pewno muszą być dane, żeby zarządzać takim biznesem. I te narzędzia, o których wspominałeś, to pokazują, że technologia jest w e-commerce bardzo ważna, ale nie, nie, mo-, nie może ona dominować.
Mhm.
Musimy cały czas pamiętać o, o kliencie i, i to klient jest najważniejszy. A technologia ma być tylko i wyłącznie w służbie klienta.
Taką służebnicą. Muszę Ci w ogóle opchnąć tego Focusa, bo coś czuję, że <clears throat> to będzie idealne narzędzie dla Ciebie. A to przy okazji, po programie będziemy...
Będziemy testować. Już mamy w planie te
Dobrze, dobrze, będzie zniżka, spokojnie, dogada, dogadamy się. Jak wygląda rynek w ogóle sprzedaży tylko i wyłącznie rzeczy sportowych, ale już tak to skracając, gdyby zawężając do, do rzeczy piłkarskich. A jakiego typu masz konkurentów? Decathlon jest twoim konkurentem? Czy raczej jakieś multibrandowe sklepy?
raczej sklepy specjalistyczne.
Aha.
I, i lubimy taką konkurencję, bo i od nich się dużo uczymy, oni uczą się od nas i to się fajnie rozwija, a korzystają z tego tylko klienci.
Mhm. Mhm. Czyli na przykład, ale konkurencja rozumiem, że tylko z Polski. Czy też myślisz o tym, że podgryza Was też ten, ta działka?
Zagraniczna powoli też. Europa się otwiera, przesyłki, niektóre firmy kurierskie już zapowiadają tanie przesyłki takie transgraniczne i rynek jest, stoi otworem.
Mhm. Czyli jest niebezpieczeństwo takie, bo inaczej, jest wyzwanie duże przed polskimi sklepami, przed polskim e-commerce'em, że nie tyle dostaną w tyłek od Google'a czy od tam dużych graczy typu Facebook, tylko że właśnie kopsnie ich, nie wiem, Belgia albo, albo Francja, tak? Bo ktoś tam wykmini, że na polskim rynku jest problem związany z jakimś tam <clears throat> małą ilością produktów danej firmy, wrzucą tutaj, tanio zapłacą za przesyłkę, no i nagle okaże się, że tak, Nike sprowadzane z Francji są tańsze niż te kupowane w Polsce na miejscu, bo, no bo tak, bo tu są zbyt duże marże, tak, sklepy chcą większą, za dużo tutaj no, tej, tej, tej gdyby kasy zarobić. E, czyli
Jeśli chodzi o politykę cenową, no to raczej tutaj koncerny na Europę utrzymują, że tak powiem, ceny na jednakowym poziomie, a jednak y, To bycie tym specjalistą, że nawiązanie z klientem relacji, nawet w jego takim ojczystym języku, pozwala no, lepiej poznać jego potrzeby, no i zaspokoić.
Mhm. Jak widzisz rozwój swojego biznesu w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat?
Cały czas kłaść nacisk na specjalizację, jak najlepszą obsługę klienta, yy, optymalizację i automatyzację wszelkich procesów, no bo to jest niezbędne, bo to pozwala z jednej strony ciąć koszty, a z drugiej strony zadowalać klienta nie tylko niską ceną, ale jakością obsługi.
Mhm. Okej. A myślisz, że ten customer service w Polsce, obsługa klienta jest problemem? W sensie, że ludzie mają du- duże oczekiwania w stosunku do, do tego typu obsługi?
Jest problem, tutaj o ciekawą rzecz zapytałeś, bo klient w Polsce jest taki nie do końca dopieszczony, ja mam takie wrażenie.
Mhm.
Z jednej strony szuka najniższej ceny, a z drugiej chciałby być obsłużony po królewsku i tego do końca nie da się tak zrealizować, ale coraz więcej klientów, ceniąc swój czas, wygodę, korzysta z zakupów internetowych i nie, nie patrzą na cenę, tylko na poziom swojego zadowolenia, na to, że oszczędzają czas i są w stanie naprawdę, uwierz mi, zapłacić kilka procent więcej za spokojne, bezpieczne, szybkie zakupy.
No nie da się. Mhm. Mhm. Super.
I to jest wartość.
A to, to mi się wydaje, że w takim razie idziemy w dobrą stronę, bo <clears throat> to, co jest, to, co że wy wkładacie w to serce i że potraficie dobrze obsłużyć klienta, to jest was też czas poświęcony, za który ktoś wam powinien zapłacić, chociażby właśnie tymi kilkoma procentami. Jak już na ten temat wyedukujemy klientów, którzy nie będą tylko żądali, że cena ma być jak na Allegro, ale samochód ma być taki jak tam w salonie za, <clears throat> za trzysta tysięcy, a jednocześnie niech on będzie tam warty pięćdziesiąt, żeby mnie stać, no to gdzieś tam znajdziemy ten konsensus i te, to porozumienie, bo na razie jest tak, że mam czasami wrażenie, że ludzie we wszystkich usługach, tak samo technologicznych, oczekują jak najniższej ceny, a jednocześnie traktowania, sposobu obsługi, wszystkim jak gdyby poziomu, poziomu świadczenia tej usługi na jakimś niewiarygodnie wysokim levelu, co, co nie jest możliwe, bo to się po prostu biznesowo nie spina.
Jasne. Jeśli chodzi o, o to, co mówisz, to tutaj y, zysk dla sprzedawcy jest y, generatorem i impulsem rozwoju, a ten rozwój powoduje, że on jest w stanie poznać lepiej potrzeby klienta, lepiej je zaspokoić, zrobić mu obsługę na dużo wyższym poziomie, ale no bez zysku nie da się tego zrobić.
Mhm. Mhm.
A jeżeli ktoś chce tanio sprzedawać, no to oznacza, że no nie zasługuje na ten zysk.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję Ci, Norbercie, za pojawienie się.
Dziękuję.
Życzę wielu sportowych sukcesów.
Ja mam jeszcze niespodziankę dla Ciebie taką piłkarską.
No, nie, naprawdę. Czyżby to była niespodzianka sklepu twojego?
Naprawdę.
Ha, ha, ha.
Ale jako że Ty lubisz sport, ja lubię sport, a
Uwielbiam. Widzę coś, co już rozpoznaję z daleka.
tak, to jest brand jeszcze.
Uuu.
Mam nadzieję, że się spodoba.
Ohoho. Rany boskie. Wiesz, co ja zaraz zrobię? Założę, ponieważ być może mikrofon trochę będzie nawalał, ale co prawda spodnie mi się trochę dopasowują, ale tak, dokładnie.
Dopasowane kolorystycznie.
Bardzo dziękuję. Założę je i z dumą będę nosił. Mam nadzieję, że pozwoli mi osiągnąć rozmiarówkę.
Rozmiar też dobrze dopasowany.
Wiesz, ja ostatnio dużo pracuję na siłowni, szczególnie po tych, po, po świętach, w związku z tym, wiesz, spokojnie. Dziękuję serdecznie w takim razie.
Dzięki.
Moim gościem dzisiaj był twórca, majster i główny, zawi- główny zawiadowca neosport kropka p l Norbert Trudziński. Zapraszam Was do oglądania A K siedemdziesiąt cztery i do odwiedzenia sklepu Norberta, ponieważ są tam rzeczy, których na pewno warto jest wykorzystać w Waszym uprawianiu sportu. Cześć!